Dzień dobry. Dawno mnie tu nie było. Jedziemy do Chojnic na rower. Na nowym rowerze. Bo Trek sobie pierdolnął. <laughs> Sobie pęknął. No i musiałem sobie coś kupić. Nie umiem wymawiać nazwy tej ramy, więc tak się nazywa. Oj, <laughs> tak się nazywa. Z zabiegów, które zostały wymodzone w rowerze, no to amortyzator dostał zabieg i ma teraz 180 skoku. Z tych dwóch hamulców, co miałem, teraz mam Magurę MT Sport, bo tamte hamulce się jebały, w ogóle długa historia. I coś się jeszcze w sumie zmieniło? Damper się zmienił, istotna rzecz. Nie wiem, czy będzie widać. Rock Shox Super Deluxe Ultimate, w końcu mam powietrze. W końcu mogę je normalnie ustawić. Jeszcze muszę tam się pobawić z odpowietrzaniem, bo nie jest tak do końca dobrze odpowietrzony, jak powinien. Ale ogólnie to jest bajka, bo w końcu mam powietrze, mogę mieć twarde zawieszenie i tak dalej. Więc no, widzimy się już w Chojnicach raczej. No bo co ja tu mogę więcej gadać? Mam ogólnie nadzieję, że dzisiaj będę w miarę spoko jeździł i się w miarę rozjeżdżę, bo to jest moja druga sesyjka na tym rowerze. I no, wiecie sami, jak jest, trzeba się wiedzieć trochę.
I tu gadasz, Emil.
A po tej małej nie ma mniejszej prędkości, większej prędkości niż po tej dużej?
Nie wiem. Dzisiaj mogę iść.
O matko, vlog się kręci. <laughs> Czekaj, może mnie nagra.
Mały dżemik.
Mały dżemik, mały dżemik.
Dawaj bara na drugiej.
<laughs> Bara? Dobra, spróbuję. Pierwszy raz nie wiem, czy mi się uda. Kurwa nie.
Ej, nie wyzywaj! To jest family friendly.
Właśnie, content. Yo. Ja nie wiem, czy mam GoPro w ogóle dobrze ustawione, ale chyba jest git. Co? Tak. Błażej mi dał.
Ja bym sobie whipka pozarzucał. Pouczę się dzisiaj trochę. Chciałem najwyżej może na czereśni, na tej malutkiej jakiejś rotacji się pouczyć, ale...
Tam, no ta mała to tam wdupca trochę.
W dupca, no ale no wiesz, pouczyć się można, nie?
No i chuj, kurwa, jakiś amator jebany w dupę.
Ja i tak się cieszę, że barspina sobie tak na luzie robię, bo na treku jeszcze to miałem takiego...
Ale ten jest trochę chyba dłuższy niż trek, nie?
Jest dłuższy i większy, wyższy jest, wiesz?
No to tak.
Pozycja pod sui mi o wiele bardziej tu siedzi.
No i proszę. No dawaj na pierwsze jakieś whipki.
Whipka spróbować na pierwszej? No mogę spróbować.
Ta pierwsza jest lepsza.
Ja sobie podpatrzę, jak ty robisz.
No.
Żeby taki, jaki łuczek się robi, tak mniej więcej.
No jak do whipka to się najeżdża właśnie po lewej już od razu, żeby, wiesz, żeby nie robić na wybicie, tylko już tak najechać do whipa, tak zawsze robię. Tam twój ślad po lewej. Trzymaj kierę.
Mecz w oczy trzymać.
Jedź jak chcesz pierwszy.
Nagrywać się?
Dawaj, nie drop, lecisz.
No. Dobra, i rękoma, kurwa, nie dupą.
Masz po niemieckie kostki z tygrysa, także ci wyjdzie.
Wiadomo. <laughs> Najlepsze, dobra. Jadę, Paweł. Dawaj, Knut.
Dawaj tą kierę trzymaj do końca.
Dobra. Coś tego było? Tak czułem, że trochę lepiej.
Bardziej dupę zarzuć.
Jo?
Mhm.
O kurwa, jakie gówno. Dobra. No.
Tam kurwa.
Ten brzydki był, nie?
Nie, właśnie najlepszy dzisiaj.
Tak?
No, bo tego. I najbardziej go wróciłeś i najbardziej panowałeś nad nim.
Przygotowanie na... Siema, tu Błażej, jestem na drzewie dzisiaj. Stoję na drzewie i nagrywam kolegów.
Z fartem. <laughs> No nie wiem. Co?
Tamta była git.
Było git? Ale gówno chyba, czy nie?
Nie no kurwa, zajebiste, a po to.
No taki wiesz. Wkurwia mnie to, że jeszcze tak nie potrafię ładnie bokiem wyjechać z wybicia. Jeszcze mogę popróbować.
Nie wiem, nie mam już pomysłu, co mogę tu robić.
Flip. Albo truje na drugiej i chuj.
No, przestawię się teraz. A muszę telefon odłożyć. Ej, czy mogę odłożyć telefon do twojego plecaka, nie?
Co?
Tam koło plecaka położę mój telefon jak to.
Spoko, spoko.
Żeby się nie zdziwił, że nowy telefon.
<laughs>
Tylko nie wiem, czy na półę robić najpierw, czy chcę przez całość. Nie wiem, czy dokręcę to na półę.
Jak chcesz.
No ale odblokujesz przecież głowę.
Ty, to możesz to w sumie nagrywać. To teraz się przestawię i mi nagrasz chwilkę.
Jo. Spoko. To ja mam wejść pierwszy?
A chcesz pojechać z moim telefonem?
Co?
Ale nie, bo ja i tak chcę się przestawić.
Aha, dobra, to na razie nie.
Bez znaczenia w sumie. Wow, wow, wow!
To jedź na razie.
Kurwa nie wiem, boję się trochę. Ale dobra.
Powiedziałeś, to rób.
Ej, to podejdę bliżej, to ci nagram blisko.
No bo szpitala najlepiej, nie?
Ja nie wytrzymam zaraz.